Szabbat shalom.
Shabbat shalom. Witajcie, dzień dobry, cieszymy się, że jesteście z nami. Witamy na kolejnym szabatowym spotkaniu przy kawie. Dzisiaj taki szczególny szabat, bo zbiega się w czasie ze świętem Purim, więc widzicie tutaj przed nami takie okazjonalne, specjalne ciasteczka na Purim, tak zwane hamantasze. Świętujemy. Ale kochani, dzisiaj pochylamy się nad parszą, która przypada w tym tygodniu. Jest to parsza Ki Tisa.
I Bóg w tej parszy wydaje polecenie Mojżeszowi w sprawie daniny na okup za życie, w sprawie sporządzenia oliwy do namaszczenia Miszkanu, do namaszczenia sprzętów Miszkanu, naczyń kapłanów oraz w sprawie sporządzenia kadzidła. Parsza opisuje również dramat, jaki rozgrywa się w izraelskim obozie. Podczas nieobecności Mojżesza Izraelici odlewają Złotego Cielca i oddają mu cześć. Widząc to, Mojżesz w gniewie rozbija otrzymane od Boga tablice, potem jednak wstawia się przed Panem za swoim ludem, uzyskuje przebaczenie i łaskawość Boga. Parsza kończy się opisem powrotu Mojżesza z drugim kompletem tablic.
Nazwa parszy Ki Tisa oznacza gdy zbierzesz i jest zaczerpnięta z pierwszych słów wypowiedzi Boga skierowanej do Mojżesza. Jednak w różnych przekładach słowa te brzmią różnie. Zgodnie z tłumaczeniem Biblii Tysiąclecia słowa Boga brzmią następująco. Gdy będziesz liczyć Izraelitów, by dokonać spisu, każdy przy spisie złoży za swe życie okup Panu, aby nie spadło na nich nieszczęście. Widzimy, że to zdanie nie koresponduje z tytułem parszy. Natomiast w tłumaczeniu rabina Izaaka Cylkowa, czyli pierwszym polskim przekładzie pięcioksięgu z hebrajskiego oryginału, dokonanym w XIX wieku, wypowiedź Boga zaczyna się od słów: gdy zbierzesz poczet synów Izraela wedle spisowych ich, niechaj da wtedy każdy okup duszy swojej wiekuistemu przy spisie ich, aby nie było pośród nich klęski przy spisie ich. Tutaj mamy już pełną zgodność.
Zatrzymajmy się nad poleceniem zebrania okupu za życie i nad samą nazwą parszy Ki Tisa, czyli gdy zbierzesz. Każdy Izraelita powyżej 20 roku życia miał złożyć ofiarę wysokości pół sykla świątynnego, każdy niezależnie od zamożności. Każdy miał ofiarować tyle samo. Zebrane srebrne monety miały posłużyć Mojżeszowi do zliczenia synów Izraela. Gdy zbierzesz poczet synów Izraela wedle spisowych ich.
To znaczy, że Mojżesz nie liczył osób. Mojżesz przeliczyć miał zebrane od wszystkich monety. To ów złożony okup za życie był niejako powodem wliczenia lub niewliczenia w synów Izraela. Innymi słowy, gdyby ktoś nie złożył wymaganego okupu, ofiary zadośćuczynienia za życie, nie zostałby policzony jako Izraelita. A to z kolei skutkowałoby dlań nieszczęściem, klęską, plagą.
Ta ofiara miała zostać spożytkowana na prace związane z namiotem spotkania. Była to jedyna ofiara obowiązkowa wykorzystana przy budowie Miszkanu. Pamiętamy z parszy Teruma, że zasadniczo powstanie Miszkanu oparte było na dobrowolnym darze wynikającym z potrzeby serca. Co więcej, ten wyjątkowy, bo obowiązkowy okup wykorzystany został przy wyrobie srebrnych podstaw utrzymujących słupy konstrukcyjne sanktuarium, a także przy wyrobie haczyków i klamer scalających całą konstrukcję. Będziemy o tym czytać w 38 rozdziale Księgi Wyjścia. Stanowił on więc niejako fundament miejsca zamieszkania Boga. Uwaga! Okup za życie, ofiara zadośćuczynienia za życie była podstawą dla miejsca Bożej obecności pośród swego ludu.
Hebrajskie słowo tłumaczone jako zbierzesz, gdy zbierzesz poczet synów Izraela wedle spisowych ich, wyprowadzony jest od czasownika nasa, który oznacza podnosić, nosić, znosić, brać, ale też, uwaga, wybaczać. Czasownik ten używany jest oczywiście w znaczeniu fizycznego podnoszenia lub przenoszenia przedmiotów, noszenia ciężarów, ale co dla nas szczególnie ważne, ma swoje metaforyczne, duchowe przesłanie odnoszące się do idei ponoszenia ciężaru odpowiedzialności lub winy, co w starożytnej kulturze hebrajskiej wiąże się z przebaczeniem. Akt przebaczenia był bowiem postrzegany jako zniesienie lub usunięcie ciężaru wynikającego z odpowiedzialności lub winy. Ten sposób rozumienia przebaczenia ma swoje odzwierciedlenie w systemie ofiarniczym Starego Testamentu, w którym grzechy były symbolicznie przekazywane zwierzęciu. Ono niejako przyjmowało na siebie ciężar winy za grzech, a następnie ponosiło sprawiedliwą wobec winy śmierć, bo jak mówi Pismo, zapłatą za grzech jest śmierć.
Hebrajski czasownik nasa ma swój grecki odpowiednik w słowie airo, które używane jest w grece zasadniczo do oddania fizycznego, dosłownego noszenia ciężarów. Nowy Testament, spisany zasadniczo przez Żydów, przenosi jednak duchowe znaczenie związane z żydowską kulturą i ugruntowaną w niej ideą ponoszenia win.
W stwierdzeniu Jana Chrzciciela dotyczącym Jeszuy, oto baranek Boży, który gładzi grzech świata, użyte jest właśnie słowo airo w odmianie airon jako imiesłów w stronie czynnej. Dosłownie więc słowa Jana brzmią biorący, zbierający, podnoszący grzech świata.
Z całym więc zrozumieniem znaczenia hebrajskiego słowa nasa przyjrzyjmy się jeszcze raz nakazowi, jaki Bóg przekazał względem Izraelitów. Otóż Mojżesz miał zebrać tisa od czasownika nasa, okup, czyli inaczej cenę, za życie od każdego dorosłego mężczyzny. Według tegoż okupu i na jego podstawie wliczeni oni mieli być w poczet synów Izraela. To poniesienie ceny za życie, jakie miał dokonać Mojżesz, gwarantowało wliczenie w naród wybrany, czyli ochronę przed nieszczęściem. I ostatecznie stało się podstawą Miszkanu, czyli miejsca zamieszkania Bożej obecności pośród swego ludu.
W nakazie tym możemy dostrzec piękną zapowiedź dzieła odkupienia, które dokonał dla nas Jeszua. Każdy, kto uwierzy w usprawiedliwiającą moc ofiary Jeszuy na krzyżu, przekazuje, tak jak owo pół sykla świątynnego z naszej parszy, ciężar własnej winy i odpowiedzialności na Jeszuę, który jest tym zbierającym grzech świata. Przeniesienie ciężaru winy i odpowiedzialności na Jeszuę stanowi podstawę wliczenia w grono zbawionych, a jednocześnie staje się podstawą, fundamentem, warunkiem koniecznym dla zamieszkania Bożej obecności, Jego ducha w ludzkim sercu. Ta ofiara jest jedyną obowiązkową i konieczną, bez względu na stopień zamożności wynikający z dobrych uczynków, talentów, możliwości, czegokolwiek innego, dla zaistnienia mieszkania Bożej obecności w człowieku. Każdy w tym względzie jest równy przed Panem. Tyle o otwierającym parszę Ki Tisa przesłaniu.
Cała część tej Tory, tej parszy, mocno naznaczona jest złotym cielcem. Nie sposób przejść dalej, nie pochyliwszy się nad tym dramatycznym wydarzeniem, jakie miało miejsce pod górą Synaj. Tym bardziej, że w towarzyszącym parszy Ki Tisa fragmencie Brit Hadasza z pierwszego listu do Koryntian apostoł Paweł z naciskiem zaznacza, że poszczególne wydarzenia, które stały się udziałem Izraelitów wędrujących do ziemi obiecanej, są zapowiedzią rzeczy przyszłych, a spisane zostały w Torze ku pouczeniu nas, których dosięga kres czasów.
Paweł przestrzega, że choć wszyscy Izraelici byli ochrzczeni w obłoku i morzu, jedli duchowy pokarm, pili duchowy napój, w większości z nich nie upodobał sobie Bóg i nie weszli oni do krainy mlekiem i miodem płynącej. Tym, co ściągnęło na nich śmierć, było bałwochwalstwo i brak zaufania Bogu Izraela. Paweł przytacza kolejne sytuacje, które, jak sam mówi, ku przestrodze nam, wierzącym w Jeszuę, zostały utrwalone w Torze. Nawiązuje także do sytuacji ze Złotym Cielcem. Wiele osób patrzy jednak na Złotego Cielca jako na zupełnie niedotyczący ich jawny akt sprzeniewierzenia się prawowitej wierze. Mamy tendencję, by utożsamiać kult Złotego Cielca z innowierstwem. Tymczasem bałwochwalstwo, przed którym przestrzega Paweł, w rzeczywistości przybiera znacznie bardziej subtelne rysy. Izraelici pozbawieni przewodnika w wierze, który wykładał im Bożą wolę, Boże intencje i plany, czyli Mojżesza, w Złotym Cielcu zwizualizowali własne wyobrażenie Boga. Właśnie tego Boga, który wyprowadził ich z Egiptu. Kiedy Izraelici wykonali odlew, powiedzieli sobie: Izraelu, oto Bóg twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Nazwali go dokładnie w ten sam sposób, w jaki Bóg przedstawił im siebie. Ja jestem Pan, twój Bóg, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. To ich wyobrażenie Boga stało się przedmiotem ich kultu. Ich wyobrażenie Boga zajęło miejsce Boga. W takim kontekście zagrożenie bałwochwalstwem, przed którym tak intensywnie przestrzegał apostoł Paweł, przestaje być aż tak abstrakcyjne.
Do tego tematu parszy Ki Tisa, tematu bałwochwalstwa, dochodzi również przesłanie towarzyszące jej Haftary, czyli opowieść o proroku Eliaszu. Proroku, który odznaczał się wyjątkową bezkompromisowością wobec szerzącego się w jego czasach bałwochwalstwa. W ogóle postać Eliasza jest niezwykle ważna, zwłaszcza w kontekście powtórnego przyjścia Pana, powtórnego przyjścia Jeszuy.
Bardzo ważna i wydaje się nam, że trochę niedoceniona. A warto się pochylić nad postacią Eliasza, nad duchem Eliasza, który ma poprzedzać powtórne przyjście Jeszuy, zgodnie z zapowiedzią proroka Malachiasza, ponieważ niesamowicie naświetla nam czasy, w których żyjemy i to, co Pan dokonuje właśnie w naszych czasach, w czasach końca czasów. <laughs> Kochani, chcieliśmy trochę więcej uwagi w tym komentarzu poświęcić prorokowi Eliaszowi i jego, jak powiedziałeś, bezkompromisowej walce z bałwochwalstwem. Ale jest to naprawdę bardzo gruby temat. Niesamowicie pasjonujący, ale też i bardzo gruby, który wymaga trochę więcej uwagi, trochę więcej czasu, żeby go dobrze przygotować. Ale
Gruby tym bardziej, że aktualny.
tak.
Ale właśnie w związku z tym mamy zamiar ten temat i też poniekąd w jakimś stopniu temat parszy Ki Tisa związanej ze Złotym Cielcem poruszyć w opracowaniu, które przygotowujemy i które mamy nadzieję ukaże się jeszcze przed świętami Paschy, czyli mniej więcej za miesiąc. Opracowaniu, które będzie dotyczyło właśnie postaci proroka Eliasza, jego posłannictwa, jego misji, ponieważ w trakcie wieczoru paschalnego, kolacji sederowej, bardzo ważnym elementem kończącym uroczystą kolację jest tak zwany kielich Eliasza i wyczekiwanie, oczekiwanie jego nadejścia, zwiastującego przybycie Mesjasza. Także w tym kontekście około paschalnym, około właśnie święta Paschy, mamy nadzieję, że te treści będziemy w stanie Wam w jakiś sposób przedłożyć i podzielić się nimi z Wami właśnie w formie takiej broszurki. Tak?
Tak.
Dobrze. A na dzisiaj dziękujemy Wam bardzo i życzymy bardzo dobrego popołudnia, no i też wspaniałego
Szabatu.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego. Szabat shalom.
Szabat shalom.